Liczyć. Po tym meczu z trzeciej kolejki z Flensburgiem na wyjeździe wygranym 28-27 Dawid Barufet powiedział, że to był poziom Final Four, mamy przecież dopiero jesień.
A do tego Final Four jeszcze bardzo, bardzo daleko.
Otóż to i nie wiadomo, czy tam zagrają.
Ale o tym, kto akurat się znalazł w tej grupie, którą dzisiaj obserwujemy, to już wiemy wszyscy. To z samej tej grupy można by było przecież wybrać uczestników tego wspaniałego turnieju. A przecież jeszcze jest parę zespołów w grupie drugiej, która też ostrzy sobie zęby na to, aby do Kolonii pojechać.
Niesamowicie gra Barcelona w tym sezonie, bo mogliśmy się też spodziewać, że po tych zmianach personalnych będą mieli problem, żeby szybko wejść we właściwe tryby. Tymczasem no oni w ciągu tam kilku dni ograli Kilonię i ograli piekielnie silny w tym sezonie Flensburg. W tym meczu z Flensburgiem tylko raz Wikingowie prowadzili 7-6, a tak dominowała Barcelona. To ona miała korzystny wynik.
No poczekamy oczywiście do końca sezonu, bo tak naprawdę